Z trzynastką Artur Witkowski. Czternastka to Wojciech Zydron. Z piętnastką jedenastka Dariusz Kubiszta. Czternaście Paweł Kawęcki. Ten mecz jest pan Sławomir Łapiński z Łodzi. Gorąco witamy.
Wszystko ok. To, co graliśmy, że, te, że były te błędy, no to cóż, no przydarzają się. Gdybyśmy wykorzystali tylko setki, byłoby po meczu, panie trenerze, tak? I nie byłoby ani tej nerwowości, ani niczego. My źle rzucaliśmy, Bartek dobrze bronił, no i ten wynik cały czas taki był. No niby prowadziliśmy, ale nieznacznie. Potem coś się zacięło i znów te, te, te setki nieszczęsne. Gdybyśmy
Zbyt indywidualnie. Na początku troszeczkę spięci. Musieliśmy cały, cały mecz gonić. No co, no i w drugiej połowie Grzesiek rzucił parę bramek. Doszliśmy na remis. Zabrakło, jak to już kolejny mecz w ostatnich sekundach głowy.
Przygotowywaliśmy się solidnie, bardzo ładnie prezentowali się chłopcy i na tym zgrupowaniu i te. No niestety nie było dzisiaj zespołu na plac. Całkowicie zawiedli rozgrywający, w końcówce obudził się Sobót. Fatalnie, jeżeli się traci dwadzieścia dwie bramki u siebie i przegrywa się mecz, no to sądzi o, przy dobrej postawie bramkarza, no niestety przegraliśmy atakiem. Nieprzygotowane rzuty to raz, drugie brak partnerskiej gry. Każdy chciał sam, duża nerwowość. No ta ostatnia akcja, gdzie jest trzydzieści sekund do końca, mamy piłkę, no grając w przewadze nie można w ten sposób tego grać, nie można grać dookoła. To się gra do końca, pięć sekund przed końcem, szuka się pozycji, obojętnie jakiej, oddaje się rzut na bramkę.